Halo, witam, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, a to są Tajemnice Czasu 2. Jesteśmy pod... Co to w ogóle było? Magazyn. Dobre słowo, tego szukałem. Powiedziałbym bardziej spiżarka albo składzik, ale niech będzie. Jest tu droga do piwnicy, a w piwnicy jest ciemno. Nawet jak włączyłem trochę światła.
I could use this to melt the broken seal pieces.
Skoro tak mogę, czemu by nie? Mam jakiekolwiek kawałki? Skąd ona to wie? Co jest tutaj? Nie zadziała bez płomienia pod spodem. A, i tutaj wchodzą polana. Zapałka? Nie, potrzebuję jakiegoś butelkę wody. Czegoś, żeby to rozpalić, jakieś rozpałki puste. Muszę poszukać jakiegoś paliwa. Woda. Nie. Okej. Trzeba coś znaleźć. Najpewniej gdzie indziej. Tylko gdzie? Maszyno, pomóż mi. To jest składzik? Czemu on wygląda tak? Okej. A, mam siekierę, mogę rozwalić to spróchniałe barachło. I co tutaj jest? To są te, no, smyczek, gdzie są skrzypce do niego, czy jakiś kontrabas, albo inna kontrabanda. Tam. Gdyby tylko zagrały, naprawdę byłoby cool. Ale to jest animacja, którą muszę trafić. Ciekawe. Tu się coś świeci. Dobra, Ameryka Południowa. Tu. To jest Afryka. Na pewno? No jo, tu jest Ameryka Południowa? Nie, to jest Ameryka. Okej. No. Oszukać mnie próbowali. Pokazać, że się nie znam. I fragment gwiazdy idzie tutaj. Co to za gwiazda z Kremla? Cała? Cała. Pogrzebacz. Mam już jeden, po co mi drugi?
Potem. Chyba że ten tutaj łom. Nie. Na szczęście. Trzy maski. To jest jedna. Druga. I nie widzę jeszcze trzeciej, ale to tylko chwilowe na pewno. Albo nie. Potem? Potem. Sekstans. Tu jest. No, daj się kliknąć. Znaleźć drugiego to będzie problem. Tu jest. Dobra, był drugi. <clears throat> Liczydło. O. To jest problem. Tu jest. Dobra, schowało się. Grzebyk tu leży. <clears throat> Imbryk tutaj stoi. Pionek widziałem, tu jest. Siodło. Co? Co to robi siodło? Albo lepiej, gdzie ono robi, bo nie widzę go w ogóle. Maska, pogrzebacz, siodło i fajka. Dużo mi nie dało, że to powiedziałem. A to jest pogrzebacz? Był. Dziwnego kształtu, ale niech im będzie. Ważne, że działa. Gdzie jest siodło? Tu jest fajka. Czyli zostaje nam jeszcze tylko siodło i maska. Tu jest kołatka. To, no nie, no patrzę na to kilka razy i to cały czas jest napisane siodło, więc nie pomyliłem się.
Na koniu leży? O Jezu! Ale to głupie! Ale znalazłem. Głupie, ale mądre. Szkoda tylko, że zazwyczaj takie pomysły nie działają. To nie jest maska, tylko bukiecik. Gdzie jest ta ostatnia maska? Poddaję się. Co? Ona tu leżała za bębnem. Ta gra ma chyba trochę problemy, bo jestem prawie pewien, że będziemy tutaj jeszcze przychodzić. Jaka czysta benzyna. W ogóle nie chrzczona. Będziemy tu jeszcze przychodzić, więc przedmioty się tam pewnie zmieniają. A to znaczy, że tego bębna mogłoby tam nie być za drugim razem i można by użyć maski, więc tak próbuję sobie wytłumaczyć, dlaczego to jest takie trudne, dlaczego paliwo nie wchodzi tam. Mam polać drewno? Podpalić. Mamy grilla. Teraz tylko <laughs> po co mi to, skoro ja nie mam w ogóle...
I could use this to melt the broken seal pieces.
Właśnie ja cały czas nie mam żadnej pieczęci, więc po co mi to? Cofnijmy się w czasie, żeby się nie zepsuło. Cały czas coś tu jest. A nie mówiłem i patrzcie, teraz mogłem kliknąć pojemnik. Odwrócona kolejność była. <clears throat> Mogłem złożyć wachlarz i był motyl. Afryka teraz jest tutaj, mogę kliknąć, klamra. To jest akurat ten pik. Otworzyłem skrzyneczkę, w środku monety, tu jest klamra. I teraz czaszeczka taka, to nie jest czasem czaszeczka, nie. Czaszeczka byłaby pierwsza rzecz, której nie pamiętam z szukania tego, bo tutaj na tym, na Joli Rogerze była. Kotwica to kolejna rzecz, która jest trudna. Nie mam pojęcia. To jakiś abstrakt musi być. Mi była wyrzezana w drewnie. Królowa jest. Tu gdzieś stała. Tutaj o, była królowa. Lornetka stoi tutaj. I teraz zegar słoneczny. To jest zegar słoneczny. Ameryka Północna jest tu. I szczotka do włosów jest tu. I wygrałem. Pusty pojemnik.
A na co mi ją? Co ja to mogę niby zrobić jeszcze? A młotkiem? Nie. Muszę dołożyć coś, czym przechylę tygiel, gdy będzie gorący.
I could use this to melt the broken seal pieces.
Włożyłem. I to było to, co mogłem tu zrobić. Tak. Teraz mogę iść tutaj do kamienia i co mi to daje?
It's broken, hot, and I can't get it out.
Mamy dłuto do wyrwania fragmentów. Tylko czy magiczny przedmiot się od tak naprawi, jak go naprawimy? Najwyraźniej wróćmy tam na piechotę dla lepszej wczuwy. Nie tu. I tak, fragmenty lecą tu.
I should make a cast of the seal before destroying it.
Ta? A! Wiem nawet gdzie. Albo nie. A, tu pojemnik wchodzi. Zium. Tu nic nie zrobię, co nie? No nie. Czyli mam oliwę. I nic więcej. Serio? Tylko tutaj mogę być? Tu nigdzie więcej nie ma nic? O, i to jest gips. O, to świetnie. O, jaka maszyna.
I've never seen anything like this. It appears a part is missing.
Naprawimy potwora. Ale najpierw do Wenecji, bo tam można robić odlewy gipsowe.
Someone was using this to make plaster forms.
Coś innego zalać wodą? Dokładnie. A teraz czego? A wymieszać.
Forma jest gotowa, teraz potrzebuję roztopionego metalu. Mam go tutaj przeteleportować? Okej. Skoro tak, to jo, no to bierzemy. I roztapiamy. Skoro jest roztopiony, możemy szybko się przenieść do Wenecji. Uznajmy, że nie zdążył się w ten sposób rozchłodzić. Jest i on. Nie do końca taki sam, ale jest. I najwyraźniej cały czas działa. Znowu śmieci, znowu będzie jakaś szczotka, co nie? Klepsydra. To nie szczotka. Ale szczotkę już widzę, a klepsydry nie. Szlak. A nie, jest klepsydra, okej. Dzwonek. On był gdzieś... Na pewno. Tu. Szpadel. Świecznik, bransoleta, pogrzebacz. Znowu pogrzebacz. Bransoleta to jest problem. Albo nie. Monokl, sztylet, maska. A spróbujmy może wykonać szybką trójkę. Bo coś mi ostatnio nie idzie, a nie mam tego achievementu jeszcze. To by trzeba było znaleźć trzy rzeczy bardzo blisko siebie. To jest pewnie dysk. Tu jest kulka. Gdzie jest laska? Tam? No to wygląda. Czyli tak, dysk, kulka, laska. Szybkie trio. Trzy znaleziska, 3 sekundy. To był monokl. Teraz jeszcze sztylet i maska. To jest brzytwa. Nie działa jako sztylet? Okej. Jest maska. I sztylet. Gdzie on?
O, był. Tylko sztych był wbity, więc nie widziałem go. To do gabinetu i tu, i na dół, i wsadzamy ognistą pieczęć. Jest i ona. Wsadzona. Co dalej? Mam szpadel, butelkę i młotek. Mogę wrócić do domu i wykopać winogrono. Najlepiej przetransportować sadzonkę w jakimś szklanym pojemniku. Potrzebuję czegoś z szerszego. Okej. Tu raczej niczego nie mam, chociaż? Nie. A może?
I never have time to search for that missing knob.
<sighs> To słabo.
It looks like a heart-shaped jewel was once set in my rattle.
Zapomniałem o tym kompletnie, ale to jest prawda. Co jest tu? Trochę się boję to naciskać, ale naciskam, bo kiedyś grałem sobie w Demon Hunter, też od Artifexów, i tam na niebie znalazłem możliwość, na pierwszym ekranie znalazłem interaktywny piksel na niebie. Jak go kliknąłem, to mnie przeniosło do finału. Z samego początku gry. Ej, panna M. Może Morgan. A nie, przepraszam, to tutaj jest Vivian, która udaje Morgan. Dobra, jesteśmy w Wenecji i znowu trzeba szukać. Rosiczka. To jest muchołówka, tak? Tak. Rzeźba. To była mewa. Widły, tu są grabie. To jest rzeźba? Nie, to jest gołąb. O, Fleur-de-lis. Jest. Tu jest rzeźba. Agryppy czy kogokolwiek. Kaktus tu jest. Bez.
Dłuto. Mam w kieszeni. Ale leży też tu. Łyżka. To jest łyżka? Nie, to jest saperka. Gdzie jest łyżka? Tu jest łyżka. Dwa noże. Czyli jeden jest tu, a drugi jest tu. To był nóż, a nie saperka. Okej. Proporczyk. Przypomnę sobie tylko, co to jest proporczyk. Jest taka jakby flaga, co nie? Tu jest. Rękawiczki leżały tu. Ale ja dzisiaj jestem szybki. Jakbym się wyspał czy coś. Cały czas tu coś jest. Mogę saperką saperkować.
The fire has made the soil very fertile.
I tutaj winogrono.
At least this ladybug didn't turn into a fire butterfly.
Hech. Lecimy w przyszłość. Tam coś było?
This soil is great for grapes.
No. Teraz sadzonka. Kolejny hidden object. Kurde, rozpieszczają nas coś dzisiaj. Kamienne tablice z przykazaniami. Czy to te oryginalne? Kości do gry. Tu jest. Rękawiczka. Twaróg. Co? To na serio jest twaróg? O, był. Gwóźdź. Jest gdzieś wbity? Tu jest. Piszczałka. Problem. To jest pędzel? Tak. Klucz jest potrzebny? Tak. Łza ta się liczy, liczy się. Zwój. M. Gdzie ja ci znajdę M? A, no tutaj na masce. Jajka są tu. Smok jest tu. Tutaj też jest. Chyba że to nie jest smok. A w takim razie co? Shisa? Nie wygląda.
Piszczałka. A, na suficie. Rzeźbiona twarz. Z symbolem wiatru? Okej, ale coś mi się wydaje... Czemu tutaj mogę?
Blue, yellow, red, purple. I think I could make any colour with these.
Cool. Boję się, że będzie tego trzeba wykorzystać, ale to kiedy indziej, to na następnym, bo ten jest wystarczająco długi. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie like, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochani dzieci Boże. Na razie.